Odnaleziono dawno zaginiony list od księżnej Diany do księżniczki Anny, ukryty przez ponad dwadzieścia sześć lat, napisany na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, zaledwie kilka miesięcy przed śmiercią Diany. Nie był on skierowany do powiernika, prasy ani nawet do jej synów, lecz do księżniczki Anny, kobiety, z którą Diana miała słynnie chłodne, jeśli nie wręcz napięte, relacje. List, odnaleziony w prywatnej kolekcji i po cichu wystawiony na aukcji w Essex w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, był wcześniej nieznany. To, co zawiera, nie jest sensacyjne, lecz niezwykle intymne, surowe i niepokojąco klarowne. Opisuje się ją jako emocjonalną mapę kobiety przypartej do muru, rozmyślającej o swoich ostatnich dniach w machinie królewskiej. Decyzja Diany, by napisać do księżniczki Anny, jest zaskakująca, biorąc pod uwagę ich chłodne i zdystansowane relacje na przestrzeni lat. Anna, kobieta oddana obowiązkom, precyzyjna i powściągliwa emocjonalnie, wydawała się mało prawdopodobną adresatką. A jednak Diana mogła dostrzec w Annie odbicie niezależności, bezpośredniości i bezkompromisowości, których sama nie mogła w pełni wyrażać. Nie był to list pojednawczy ani sentymentalny. To było ostrzeżenie, które miało zostać usłyszane. Ton Diany, zachowany w starannym, niemal powściągliwym piśmie, zdradza głębokie emocje. Pisze o duszności zarówno osobistej, jak i instytucjonalnej oraz o przechadzaniu się po korytarzach pełnych fotografów, ale bez nikogo, kto naprawdę by ją dostrzegał. Malując swój obraz, przedstawia raczej uwięzienie niż sławę. Nie wyraża wobec Anny urazy, lecz poczucie wzajemnego zrozumienia, a może nawet niechętnego szacunku. Diana pisze, zawsze wiedziałaś, jak trzymać ich na dystans. Ja nigdy się tego nie nauczyłam. To uderzające wyznanie, ukazujące zazdrość o pewność siebie i pragnienie ucieczki z pułapki udawania, w której była uwięziona. Sedno listu skupia się z naciskiem na jej synach, Williamie i Harrym. Diana była przerażona nie tylko o ich bezpieczeństwo, ale także o ich przyszłą tożsamość, ostrzegając przed zdolnością instytucji do kształtowania i wymazywania. Pisze, zrobią z nich symbole, jeśli nie będą ostrożni. Chcę, żeby byli najpierw chłopcami. Nie następcami, nie mundurami, po prostu chłopcami. To określane jest jako matczyna jasność, która z perspektywy czasu wydaje się przerażająca, ponieważ największym lękiem Diany było to, że królewska firma pochłonie jej dzieci tak, jak pochłonęła ją samą. Nie oskarża, lecz obnaża prawdę. List mówi o szeptanych ostrzeżeniach, subtelnych karach za wyjście poza wyznaczone ramy oraz o niewypowiedzianej zasadzie, że przetrwanie oznacza milczenie. Diana sugeruje, że Anne przetrwała, trzymając się tych zasad, podczas gdy ona sama się łamała.
Przyznaję, próbowałam grać w ich grę, ale już nie znam zasad. W jej tonie słychać ostateczność, nie rozpacz, lecz dystans, jakby wiedziała, że jej miejsce w monarchii dobiega końca. List pozostawał ukryty przez prawie trzy dekady. Anne nigdy nie mówiła o nim publicznie. To milczenie jest postrzegane jako wymowna odpowiedź, być może wynikająca z szacunku, dyskomfortu lub poczucia winy. Eksperci uważają, że przez lata był przechowywany w archiwum powiązanym z rodziną, zanim został sprzedany anonimowo. Po potwierdzeniu autentyczności jego znaczenie stało się niezaprzeczalne, jako ostatni rozdział historii, którą wcześniej uważano za zakończoną. Psychologowie często zauważają emocjonalną fragmentację w ostatnich pismach Diany, jednak ten list jest przejrzysty, ostry i zamierzony, pełniąc rolę dziedzictwa, a nie prośby, i zmieniając nasze postrzeganie jej ostatnich miesięcy. Ukazuje nie ofiarę, lecz kobietę, która precyzyjnie dobierała słowa, świadoma, że ma ograniczony czas, by zostać usłyszaną. Anne reprezentowała starą gwardię, wzorzec monarchii jako obowiązku, podczas gdy Diana była nową falą emocjonalnie otwartą i za to karaną. Wybierając Anę na adresatkę, Diana nie szukała pocieszenia, lecz przekazała odpowiedzialność, zakodowaną wiadomość. Napisała: możesz nie zgadzać się z tym, jak żyłam, ale rozumiesz, co widziałam. Było to raczej wyzwanie niż prośba, na które Anne nie odpowiedziała publicznie. Od śmierci Diany monarchia zmaga się z jej dziedzictwem. Odejście Harry'ego i balansowanie Williama sugerują, że obawy Diany były prorocze. Pęknięcia, które dostrzegła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, napędzają dzisiejsze debaty o przyszłej roli monarchii. List ten wydaje się być mapą drogową tego, co miało nadejść. Historycy opisują go jako źródłowy artefakt emocjonalnego oporu, pozbawiony politycznej pozy, ale o niezaprzeczalnym wpływie psychologicznym. To dokument, który nie powinien istnieć, a jednak istnieje surowy i buntowniczy, być może ukrywany, bo podważa wygładzoną narrację i mówi zbyt bezpośrednio, wywołując dyskomfort. Diana w liście nie stawia żadnych żądań ani nie prosi o pomoc. Zamiast tego nazywa niewypowiedziane prawdy, że korona wymaga poświęcenia prywatności, wolności i tożsamości. Walczyła z tym poświęceniem i choć w wielu aspektach przegrała, zostawiła cichy sygnał skierowany do jedynego członka rodziny królewskiej, który, jak wierzyła, potrafił czytać między wierszami. Publikacja listu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ponownie otworzyła trudne rozmowy. Większość zgadza się, że to ma znaczenie nie przez to, co ujawnia, ale przez sposób, w jaki to robi, cicho, celowo, szczerze.
Dla tych, którzy widzieli Dianę tylko przez pryzmat mediów, ten list ukazuje jej nieprzefiltrowany wewnętrzny monolog prawdziwy i trwały w swojej sile. Emocjonalny wydźwięk jest wyrazisty. Mit Diany, tragicznej księżnej, jest prosty, ale kobieta, która się za nim kryje, jak pokazuje ten list, była o wiele bardziej złożona. Próbowała napisać nową historię monarchii, a gdy to się nie udało, zostawiła po sobie przesłanie, którego nie da się zignorować. Prawie trzydziestoletnie milczenie wokół tego listu rodzi pytania o jego osobisty, szkodliwy lub szczery charakter. List ten jest rozliczeniem, zdziera tabloidowy blichtr i teorie spiskowe, by ukazać Dianę jako matkę, kobietę i świadka w jej ostatnich dniach. Jej uciszony głos przemawia teraz prawdą. Relacja między księżną Dianą a księżniczką Anną była wyraźnie chłodna i napięta, naznaczona kontrastującymi osobowościami i wzajemnym brakiem serdeczności, a nie bliską przyjaźnią. Nie była to rywalizacja ani publiczna kłótnia, lecz cicha, konsekwentnie lodowata więź między dwiema kobietami związanymi rodziną, a jednak stojącymi na przeciwległych biegunach. Obie były wysoko postawionymi kobietami w rodzinie królewskiej, wcześnie wyszły za mąż i znalazły się pod lupą opinii publicznej, ale ich wzajemna relacja była przykładem tego, co nie działało. Księżniczka Anna, jedyna córka królowej, uosabiała obowiązek, powściągliwość i dyscyplinę, nie miała cierpliwości do błahostek i gardziła zainteresowaniem mediów. Diana, która dołączyła do rodziny w wieku dwudziestu lat, była emocjonalna, ekspresyjna i nauczyła się wykorzystywać aparat, prasę oraz sympatię publiczności na swoją korzyść. Diana potrzebowała być zauważona, podczas gdy Annie zależało na wykonaniu zadania, co prowadziło do tarć i zimnej wojny wartości. Anna postrzegała popularność Diany napędzaną przez media jako powierzchowną, rozmywającą sens monarchii. Udokumentowany moment pokazał, jak Anna patrzy przez Dianę podczas oficjalnego wyjścia, zostawiając Dianę we łzach. Jeden z wtajemniczonych zauważył, że u Anny była to pogarda, a nie zazdrość. Diana czuła się głęboko zraniona obojętnością Anny, mając nadzieję na siostrzane wsparcie. Zamiast tego spotkała się z ostrymi uwagami, lekceważeniem i irytacją. Anna, znana ze swojej emocjonalnej powściągliwości, nie okazywała wsparcia tam, gdzie Diana widziała ból, a na nadzieję Diany na życzliwość odpowiadała formalnością lub milczeniem. Wyraźnym znakiem ich napiętych relacji było to, że Diana nie poprosiła Anny, by została matką chrzestną księcia Harry'ego, to była wymowna pominięcie.
Anna nie pojawiła się na chrzcie. To był kolejny królewski chłód wobec Diany. Ich relacje charakteryzował brak ciepła, a nie otwarta wrogość. Potrafiły być uprzejme, gdy wymagały tego pozory, a Anna szanowała rodzinny obowiązek. Diana podziwiała nieustanną działalność charytatywną i ciężką pracę Anny, ale podziw to nie to samo co uczucie. Nigdy nie polegały na sobie ani nie dzieliły się prywatnymi chwilami. Ich dystans odzwierciedlał ich rolę w rodzinie królewskiej. Anna wolała cień ciężkiej służby, realizując wiele zobowiązań przy minimalnym zainteresowaniu mediów. Diana natomiast nauczyła się wykorzystywać uwielbienie opinii publicznej, nawiązywała emocjonalny kontakt i redefiniowała wizerunek rodziny królewskiej. Dla Anny było to lekkomyślne, niebezpieczne i samolubne, zamieniające monarchię w medialną operę mydlaną. Ta filozoficzna przepaść się pogłębiała, a osoby z otoczenia zauważały, że unikały bycia sam na sam. Ich rzadkie interakcje opisywano niekiedy jako uprzejmą wrogość. Ten kontrast ujawniał także podział pokoleniowy. Anna reprezentowała starą gwardię, nigdy nie narzekaj, nigdy się nie tłumacz, podczas gdy Diana uosabiała nową, otwartą emocjonalność, która gwałtownie zderzała się z królewską doktryną. Anna nie potrafiła zrozumieć potrzeby Diany do zewnętrznego uznania, a Diana nie rozumiała emocjonalnej surowości Anny. Anna słynnie powiedziała reporterowi: nie robię pokazówek, co było przytykiem do sesji zdjęciowych Diany, choć opinia publiczna postrzegała gesty Diany jako autentyczną empatię, czyniąc ją księżną ludzkich serc. Ta rozbieżność pogłębiała frustrację Anny. Mimo to Anna nigdy publicznie nie krytykowała Diany, ale dawała do zrozumienia, że ma niewielką tolerancję dla dramatów Diany. Emocjonalne wywiady Diany, takie jak słynne było nastroje w tym małżeństwie w programie Panorama, oburzały Annę, która postrzegała to jako publiczne pranie rodzinnych brudów. Po śmierci Diany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku reakcja rodziny królewskiej została skrytykowana jako chłodna. Anna pozostała opanowana i powściągliwa, uczestnicząc w nabożeństwach z typową brytyjską powagą, zachowując emocjonalny dystans nawet po śmierci, bez żadnych udokumentowanych prywatnych hołdów. Ich relacja nigdy nie doczekała się punktu zwrotnego, pojednania ani ostatecznego zrozumienia, od początku do końca była to prosta linia dystansu. Pozostaje obraz dwóch kobiet uwięzionych w tym samym złotym akwarium, płynących w przeciwnych kierunkach, nigdy nie spotykających się pośrodku. Jedna chciała zreformować monarchię sercem, druga chronić ją zbroją przepaść nie do pokonania, w której bliskość tonęła. Ich emocjonalny dystans nie był tajemnicą ani dramatem, lecz zimnym, nieustępliwym zamysłem.
Publiczne i prywatne reakcje księżniczki Anny na śmierć Diany ukazują złożoną mieszankę szacunku, pragmatyzmu i cichego wsparcia, odzwierciedlając ich zdystansowaną, lecz nieobojętną relację. Ich relacja była wielowarstwowa, ukazując kontrasty, wzajemne uznanie i formę szacunku, którą rzadko uchwyciły kamery. Działania Anny po śmierci Diany stworzyły obraz cichego wsparcia, stoickiej empatii i głęboko brytyjskiego sposobu żałoby. To nie jest emocjonalny wybuch, lecz opowieść o kobiecie, która rozumiała ciężar bycia zarówno członkiem rodziny królewskiej, jak i człowiekiem. Kiedy Diana zmarła, żałoba wylała się na ulice Londynu, ale rodzina królewska pozostała poza zasięgiem wzroku. Anna była obecna, nie publicznie, lecz prywatnie. Insiderzy donosili, że była bardziej poruszona, niż się wydawało, rozumiejąc, z czym musiała się zmierzyć Diana. Anna, urodzona do obowiązku, nigdy nie pragnęła blasku fleszy tak jak Diana, która została przez nie pochłonięta. Tam, gdzie Anna wytrwała, Diana się załamała. W rzadkich refleksjach Anna ujawniała zrozumienie, które wykraczało poza różnice, przyznając, że Diana została doprowadzona do granic wytrzymałości. szóstego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Anna szła za trumną Diany w cichej solidarności i niewypowiedzianym szacunku, rozpuszczając wszelkie pozory rywalizacji. Prywatnie Anna poparła kontrowersyjną decyzję królowej, by po śmierci matki William i Harry pozostali w Balmoral, broniąc jej, twierdząc, że nie poradziliby sobie w Londynie. To był wgląd w sposób myślenia Anny, oparty na strukturze, ochronie i osłanianiu książąt przed medialnym szaleństwem jako jedynej ludzkiej opcji. Nazwała to jedyną dobrą rzeczą, która wyniknęła z tej tragedii. To przekonanie o potrzebie porządku w chaosie kierowało późniejszym, otwartym poparciem Anny dla odchudzonej monarchii, mającym na celu zapobieganie przyszłym tragediom takim jak ta Diany. Pomimo swojego pragmatyzmu, Anna po śmierci Diany subtelnie złagodniała, okazując mniej osądu, a więcej refleksji. Nie chodziło tu o wyrzuty sumienia, lecz o uznanie. Zarówno Anna, jak i Diana zostały ukształtowane i naznaczone przez tę samą instytucję, co stworzyło więź zrozumienia, a Anna, kiedyś postrzegana jako zdystansowana, zaczęła mówić bardziej otwarcie o kosztach życia królewskiego, uznając cierpienie Diany bez jego idealizowania czy umniejszania. Nawet w milczeniu działania Anny mówiły same za siebie. Jej wsparcie dla młodych książąt, obrona Balmoral i udział w marszu pogrzebowym były zakorzenione w szacunku.
Anna, która jest bezpośrednia i nieugięta, okazuje uznanie osobie tak budzącej skrajne emocje jak Diana, co ma swoją wagę. Stała się cichą potwierdzającą ból Diany, milczącym świadkiem, który uznał, że to, co spotkało Dianę, nie powinno się już nigdy powtórzyć. Dziś ślady Anny są widoczne w ewolucji współczesnej monarchii w kierunku odchudzenia, większej prywatności i redefinicji obowiązku zmian, które można uznać za część dziedzictwa Diany. Anna dostosowała się subtelnie, ale stanowczo, zachowując godność poprzez powściągliwość w okazywaniu emocji i chroniąc jedność rodziny, broniąc decyzji królowej. Jej późniejsze szczere refleksje wniosły więcej niuansów do historii spłaszczonej przez publiczną żałobę i nigdy nie rywalizowały z Dianą o nagłówki. Jednak jej reakcje wyjaśniają wpływ Diany, pokazując, że nawet osoby najbardziej różne potrafiły ją zrozumieć i szanować. Relacje królewskie kształtują się poprzez wybory podejmowane w kryzysie, jego następstwach i refleksji, a sama opłakiwała z umiarem i według zasad, ale nie bez uczucia. Ich relacja była zdystansowana, ale nie pozbawiona więzi. W tej przestrzeni istniała empatia i uznanie, a Anna nie płakała przed kamerami ani nie pisała hołdów. Była świadkiem, broniła słabszych i ewoluowała, oddając hołd pamięci Diany i jej lekcjom, choć być może nie była szwagierką, której Diana potrzebowała za życia. Ale po śmierci stała się cichą, niewidzialną strażniczką zmian, chroniąc rodzinę przed powielaniem śmiertelnych błędów aktem szacunku potężniejszym niż słowa.